Witajcie na moim kanale. Dziś jest ósmego marca, więc życzenia ode mnie płyną do wszystkich, wszystkich kobiet. Do mnie paczka już marcowa właśnie mam przed sobą i przy okazji Wam pokażę, i oczywiście katalogi mam już z kwietnia, zobaczcie, tak będą wyglądać, fajne, ponętne, takie żółciutkie, fajne. No i jak zwykle ja to zawsze na koniec Fokusa sobie zaglądam, jakie nowości będą w przyszłym miesiącu i widzę, widzę, że jakieś bardzo fajne wody. Perfect Nonsense, Pepper i Peach. Pieprz i brzoskwinia. O, coś nowego, jakaś nowa seria w ogóle. Chyba będzie takich wód, których e, chyba nie było, bo tam zazwyczaj jakaś kontynuacja się pokazuje, a tutaj będzie coś całkiem nowego. Będzie całkiem nowego. W Fokusie już w kwietniu będzie można sobie zamówić taki e, zestaw nowości, tak? Jak zwykle. No, ciekawa jestem, co to będzie. No dobrze, przejdźmy do zamówienia tego, które dostałam w marcu, więc fajne. Ja skorzystałam, fajna promocja na T T I, tak? Na wszystkie zapachy z, z tej serii Today, Tomorrow, Always są i w tym momencie do osiemnastego marca, jak ktoś kupi cztery zapachy, piąty dostaje za złotówkę, więc u mnie w zamówieniu jest tak: Today, Tomorrow, Everlasting, ta zwykła Todayka, mam ten Radiance nowy i T T Wonder, T T I Wonder i ta piąta, ta niby ta za złotówkę, czyli można powiedzieć, że gratisowa, też Wonder, czyli takie pięć, wykorzystałam właśnie tą promocję i takie pięć zapachów. Co jeszcze w moim zamówieniu? W moim zamówieniu, a jeszcze zobaczcie, mam krem na pękające, pie-, popękane pięty dla klientki. Tutaj jeszcze te żele takie, które pokazywałam, taka nowość praktycznie, w raspberry truskawka, jakieś jagody. Tutaj u mnie mojej klientce się spodobały, więc je zamówiłam i takie zamów-, żele mam dwa. I jeszcze tutaj, ja wiecie, ja do tej pory byłam na poziomie srebrnym i na poziomie srebrnym za dziewięć dziewięćdziesiąt, jak mieliśmy zamówienie chyba do stu, od stu pięćdziesięciu złotych, można było sobie zamówić jakieś tam, jakieś kosmetyki. Ja sobie wybrałam balsam Radiance, teraz idzie lato, także na pewno mi się przy-, przyda, i maseczkę. I to było za dziewięć dziewięćdziesiąt, a jak jeszcze było większe zamówienie, czyli chyba od trzystu złotych, z tego co pamiętam, za złotówkę znowu można było sobie zamówić jakieś zestawy takie, tak? Ja to zamówiłam sobie ten Four Away Beyond the Moon, ja go bardzo lubię, więc na pewno mi się przyda, balsam i perfumetka. W sumie bardzo fajna promocja. Yy, tak.
I co tu jeszcze? A, zobaczcie, jeszcze byłam bardzo ciekawa, słuchajcie, bo tak y, przeglądając Fokus zauważyłam, nie wiem czy teraz, a nie, mam, znajdę o te kolczyki. O te kolczyki i sobie je zamówiłam, bo takie w sumie zobaczymy, co w takim pudełeczku przychodzą. Zobaczymy, jak one wyglądają. Jestem ciekawa. Mhm. Dalej takie pudełeczko potem wyciągamy z tego. I spójrzmy, spójrzmy, co tam mamy. Ha, no hu, zobaczcie. Ładne kolczyki. Tak na tym zdjęciu wydawały mi się, że będą duże. I tak sobie mówię, to najwyżej komuś podaruję, ale w sumie dość ciekawie wyglądają. Dość ciekawie wyglądają. Tam pisze właśnie, że można sobie nosić, zaraz zdejmę jednego. O, że można sobie nosić o tak podwójne lub to zdjąć to sreberko, tak, i można sobie takie kółeczka nosić. O, zaraz załóżmy. Ja spróbuję to nałożyć, spróbuję, spróbuję, nie wiem, czy mi się uda. Bo szczerze mówiąc, takiego zapięcia ja nie miałam jeszcze. Bo ono jest takie wciskane. O, poszło. Poszło dobrze, poradziłam sobie. O tak wyglądają. Nawet dość ciekawe, bo nie są jakieś strasznie duże. Nawet na co dzień nie można nosić. Nie są ciężkie, lekkie. Ładne. Podobają mi się. Ta cena praktycznie jest żadna. Także bardzo fajne. Także tutaj zachęcam, jakby ktoś chciał też skorzystać, proszę sobie skorzystać, dlatego że ja kiedyś, powiem Wam, że kiedyś coś fajnego wypatrzyłam w tym Fokusie i chciałam sobie zamówić i dosłownie pod, chyba w środku katalogu już nie było, tylko takie, była taka seria kolczyków. Także śpieszcie się, w sumie dość ładne są, także jakby ktoś miał ochotę. Co ja tu mam? Jeszcze mam tutaj, zobaczcie, żel z jaśminem i z gliceryną, to jako nowość. Takie ładne zapachy będą. My mieliśmy i kremy, i żele z jaśminem, ale powiem Wam, fajnie, że wracają, bo mi się bardzo podobają, a i dużo klientów się pytało właśnie o ten żel jaśminowy. Także ja będę... Fajny. Fajny, taki delikatny, nie jest taki za mocny, nie jest taki przesycony. I jeszcze mamy kremik, tak, z jaśminem. To jest jaśmin i gliceryna. Zobaczmy sobie. O, taki kremik. O. Taka lżejsza, lżejsza taka konsystencja. Trochę będzie, bo ta gliceryna będzie troszeczkę na, tak natłuszczała, odżywiała trochę ręce, także tak.
Takie, takie, zaraz. No ładnie, ładnie, taki delikatny, naprawdę delikatny zapach. Ja to tak się przyglądam dalej, zapuszczam włosy, zobaczymy. Muszę pójść teraz do fryzjera, bo wiecie, zapuszczałam i sobie coś sama podcinałam, a teraz pójść trzeba do profesjonalisty, żeby coś z tym zrobił. Zobaczymy. I tu jeszcze mamy, zobaczcie, Imari Free. Taka nowa woda. Nie wiem, czy to w tym, to jako nowość i chyba tak, to jako nowość i w tym katalogu dopiero w kwietniowym wejdzie. Także zobaczmy, może przeczytajmy, co tu jest. Ja tu gdzieś, a, widziałam właśnie próbkę. Zobaczymy próbkę najpierw. Co tutaj mamy? Co tutaj mamy? To super świeży zapach stworzony, by okryć ocean zmysłowości w każdej z nas. Łączy świeżą nutę alg laminara, laminaria z musującym aromatem olejku z włoskiej bergamotki, czyli będzie taka delikatna chyba z takim, z jakimś lekką nutką słodyczy. Zaraz zobaczymy. No taka delikatna mgiełka, rzeczywiście Imari Free. Delikatny bardzo. No zaraz też się bardziej rozwija to. Fajny, taki ładny, delikatny zapach jest na wiosnę, lato rzeczywiście, bo one, y, wiadomo, jak jeszcze dojdzie temperatura, ale jeszcze zobaczmy tak y, z pudełeczka, jak to. No tak, taki delikatny, ładny zapach, taki można powiedzieć, jakby to określić, taki bergamotka, to słodkość jest. Zapach trwa cały dzień i jest idealny na wiosnę i lato. Zobaczymy co z trwałością. On jest naprawdę taki bardzo delikatny zapach. Także jak ktoś nie lubi jakichś mocnych zapachów, bardzo, bardzo polecam. Jest taki delikatny, subtelny, mało wyczuwalny. Chyba że później ładny, ładny na wiosnę, na lato na pewno. Na pewno bym go zabrała gdzieś na wakacje, tak? Także bardzo fajne, tak sobie wyobrażam to na takie bardzo słoneczne dni, tak? Na plażę, bo tak się kojarzy z plażą, wam powiem, ten zapach. I tak bym ją go wykorzystała właśnie lato, ciepło, piasek i woda.
Także tu, tu jeszcze dostałam takie próbki jak Attraction Closer i Black Suit Harm z tych nowych wód, takich, które niedawno weszły do nas, do Avonu. I co tutaj jeszcze? I chyba tyle. Ja szczerze mówiąc pochwalę się Wam, bo e, jako lider, tak, bo jestem liderem, dostaliśmy, liderzy, którzy tam jakieś wiadomo spełnili warunki, dostaliśmy bardzo fajne prezenty. Pewnie nie tylko ja i inni liderzy też się będą chwalić, ale zaraz Wam pokażę. Proszę, to jest taki zestaw trzech, trzech patelni. Zaraz zobaczymy, jak one wyglądają. Zobaczymy, jak one wyglądają. Co my tu mamy? Zaraz, zaraz. O, o, o. A więc tak, mamy tutaj tak, taką małą patelenkę w komplecie. No fajny, taki ciemny, taki ciemnozielony kolor, bardzo fajny. Trochę cieniowany. Taką małą patelenkę. No one są na indukcję, pewnie na wszystkie, na wszystkie różnego rodzaju płyt. Czyli mamy taką i to jest średnica, mniemam, że około dwudziestki, tak. W komplecie mam jeszcze patelnię, tak dwadzieścia cztery pewnie to będzie. Nie jest napisane, ale ja mam trochę doświadczenia, więc mogę <laughs> powiedzieć, że to jest dwadzieścia cztery rozmiar. O taka. No nie fajna, bardzo fajna. I tutaj mamy trzecią, o, w formie takiej grillowej, kwadratowa, także super prezent. Super prezent, bardzo się cieszę i bardzo, bardzo dziękuję. Oczywiście, jakby ktoś był się zainteresowany bycia liderem w Avon i dostawania tak fajnych prezentów, zapraszam do siebie. Oczywiście mogę wszystko wytłumaczyć, powiedzieć, wprowadzić co i jak, także jakby był ktoś zainteresowany, to zapraszam do siebie na priv, czyli trzeba mi napisać pod spodem, ewentualnie wejść tam w zakładkę, na pewno pojawi się gdzieś mój telefon. I jeszcze obiecałam Wam rozdanie. Co prawda to będzie takie skromne rozdanie. Do rozdania z okazji ósmego marca będzie taki zestaw Incandessence. Także zapraszam. I tak się zastanawiam, co Wy tam musicie zrobić. Na przykład na pewno musicie być subskrybentami mojego kanału. Musicie mieć kliknięte mnie jako ulubiony kanał, tak? Tak, żeby się Wam wyświetlał.
I co tutaj jeszcze? Może tak, może zróbmy tak, że napiszmy po prostu życzenia z okazji ósmego marca. Bo jestem bardzo ciekawa, jakie życzenia znajdę pod filmikiem. I powiedzmy, że do najfajniejszych, najciekawszych tak, życzeń. Oczywiście osoba, która napisze najciekawsze, najfajniejsze, powiedzmy, które mi się spodobają, dostanie ode mnie taki zestaw Incandessence. Jest to woda i balsam. Tak, woda i balsam do ciała. Także zapraszam. Aha, a jeszcze zobaczcie, otworzyłam sobie tak wczoraj, przedwczoraj, jeszcze miałam taki ten balsamik z Avonu i tak sobie zastanawiam się, tam pisało plum, czyli śliwka i tak sobie mówię, przydał mi się taki kolorek czasami bardziej wyrazisty, ale wzięłam go, oczywiście ja go będę używać, tak, bo ten kolor jest rzeczywiście ładny, ale nie jest to na pewno taka śliwka. Bardziej bym ją nazwała, ten, ten plum, jako czekolada. Bardziej bym powiedziała, że jest to kolor taki czekoladowy. Ja go w tej chwili mam na ustach, ale on chyba nie wygląda. Moim zdaniem ja bym go powiedziała, że to jest bardziej czekoladowy kolor niż śliwka. Także tak z ciekawości, także to tak, tak mówię, jakby ktoś po prostu był ciekawy, jaki to kolor i wyszukał typowo śliwkowego koloru, no nie jest to taki typowo śliwkowy. Także to by było na tyle. Chyba już wszystko, wszystko, czym chciałam się podzielić, także do usłyszenia. Oczywiście pamiętajcie o życzeniach pod filmikiem. Ja coś wybiorę i do jednej z Was poleci taki zestaw Incandessence. Do usłyszenia, pa!